Widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Casty i dzisiaj sobie zagramy w Blood Cash, czyli w krwawe pieniądze, gdzie ym, podobno się najpierw zaczynamy delikatnie, a potem zaczyna się już dopiero mocno. Ja wam nie zaspoileruję filmu, więc zaczynamy. A i film dzisiaj będzie opóźniony, bo teraz go oglądacie, a ja jeszcze go nagrywam, kiedy jest szesnasta dwadzieścia trzy trzydzieści. Naprawdę ja dzisiaj nie miałem czasu, okej? Nie miałem kiedy i co nagrać. I do, dopiero przed chwilą znalazłem tą grę. A jak to skipnąć? Nie da się tego skipnąć, widzowie. Hej, jestem Billy. Billy, lubię cię, Billy. Lubię cię, Billy. Lubię Billy'ego. Aha, nice skip! A, i z góry mówię, nie będę też wam za dużo tego czytał, bo sam nie rozumiem, co tu pisze. O, sklep! Dobra, sprawdźmy. Mamy jakąś glow. Co to jest glow? Chyba rękawica. Dobra, widzowie, taktyka spamera. Tak, widzowie, jestem wielkim spamerem. Ja jestem takim spamerem, że wy sobie nie wyobrażacie. Dobra. Bijemy dziada dalej, bijemy, bijemy, bijemy. A następny mamy za trzysta, dobra. To się uzbiera. Mm. Jakby co, no, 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 ja cały czas się patrzę na hajs, ale z tego, co słyszałem, to ta gra jest chora, porąbana i w ogóle. W nią się chyba da, ją się chyba da kupić na Steamie, ale jest też wersja na Robloxie i dosłownie znalazłem tą grę. Nawet nie wpisywałem jej, tylko znalazłem. Bo ja ogólnie ym, wiem, na czym ta gra polega. Wałek! Będziemy Billy'ego okładać wałkiem. X D. I tego to nie boli. Oj, zabolało.
Billy! Dobra, następny mamy chyba za sześćset? No, za sześćset, dobrze pamiętam. O, wyleciała mi słuchawka z oka, z ucha. Kliku, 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 kliku. Dobra, widzowie, włączam kamerkę. trzy, dwa, jeden. Um, cześć. Um, właśnie włączyłem kamerkę i teraz y, będą filmy z kamerką. Ale teraz ogólnie macie emotkę na mojej twarzy. O, tutaj tak o, żebyście jej nie widzieli, bo pokazuję dopiero na tysiąc. I klikamy. Dobra, klikamy, klikamy. Ile mamy hajsu? trzysta, czterysta już, dobra. Jakby ja chcę zrobić tak, bo tak jest wygodniej zdecydowanie. Ech. Kliku, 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 kliku. Dobra, i kupujemy sobie następny. I to jest bat. Czyli kij to jest. Mhm. Dobra. Jakby wy macie mnie w tą stronę, bo to jest kopia lustrzana. Wy macie luster, lustrzaną. Nie, nie przestanę. Nie, nie przestanę. Nie. Jak pojawi się y, ketchup, to znaczy, że macie emotkę. Jak pojawi się emotka, to znak, że pojawił się ketchup. Nie, nie, nie przestanę. Nie, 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 nie proś mnie. Nie, prze, nie, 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 nie proś. Nie proś, ja jakby, ja wiem, że ja teraz zaraz wyjdę na psychopatę, ale ja w to nawalam jak nie wiem co, aż mi się telefon cały trzęsie. Um, I jutro będzie e, też film z kamerką i teraz ogólnie będę nagrywać e, tylko filmy z kamerką już. A mamy ile? tysiąc dwieście pięćdziesiąt następny, dobra. Teraz już będą filmy tylko z kamerką, ale wy macie cały czas emotkę na mojej twarzy. Eee. X D. Klikamy, klikamy, klikamy. O, jesteśmy na następną. Patelnia! Tak. Tak, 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 tak. Czy, czy, czy ja ciebie zrozumiałem, że mu powiedziałeś tak. Okej, czyli tak. Dobry wybór. O kurde. Aktualnie dostaliście emotkę na tym. Ale mocno, ale mocno, widzu, ale mocno.
Proszę, wydaje się realne. O, jest! Po polsku było. Nie powinno wydawać się realne. Google tłumacz. Nawalamy, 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 widzu, nawalamy. I can't. I, I too much. O kurde, to się czar czerwono sobie zrobiło, wy sami teraz widzicie. Wait! What are you doing this to me? Jezus, czemu mnie to śmieszy, a nie ten? Ja się powinienem, te, to, to, to jest powalona gra, ale to, to, to wiem, że to jest gra i że ludziom się nic nie dzieje tak naprawdę ogólnie. To jest trochę śmieszna ta gra. Dobra, ja muszę się do psychologa zapisać, nie żartuję. Do psychiatry najlepiej. Bo to, jest, to, to nie jest normalne, co ja teraz robię. Że się śmieję, jak człowiek cierpi. Nie, ja się serce to ten muszę zapisać. Dobra, ile mam następną broń? Trzy koła! To to sobie musimy trochę powbijać. Jakby ja naprawdę się tak, się tak oprę, bo to jest tak niewygodne, naprawdę. Aha, jak będą momenty ciszy, to naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo um, <laughs> po prostu nie wiem, co w tych momentach mówić, no. Um, kliku, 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 kliku. O, teraz podwójnie tak palcami, o. Patrzcie, mam te dwa palce i teraz tak nawalam, o. Że ja mogę klikać obok, klikam obok też, dobra, ale nawalamy, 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 tapujemy, tapujemy! Co jest ze sklepem? Ej, kle, sklep się zrąbał. A nie, nie zrąbał się, daleko pojechałem. No, no, no! You wouldn't, please, I know, nie wiem. Naprawdę wam nie przetłumaczę tego. Pr- Dobra, to akurat wam przetłumaczę. Proszę, proszę, proszę. Don't to kiss me. I don't want to die. Nie chcę umrzeć, dobra. Umrzesz. Gach! Please. Stop. Oh. Please, no. Zostaw mnie w, w pokoju. Jest... Czekaj, ci tam bym ścianę dobudował i byś miał pokój. Nawalamy, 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 tapujemy, tapujemy, widzowie, tapujemy. We have will, I'm, I may gonna, uh, I just stop. Tapujemy, tapujemy, kochani, tapujemy.
Dobra, następną broń mamy za sześć koła mamy. sześć koła. sześć koła. Czekajcie, sześć koła ile to jest? sześć koła to jest tyle palcy, o. Tyle palcy. Dobra, dobra, tyle palcy to jest. Um, I teraz macie liczbę. Ile to jest? Na samym środku ekranu macie, dobra. Dobra, trzy, dwa, jeden. I macie teraz na samym środku ekranu, jak wygląda sześć tysięcy. Jakby ja wiem, że nie musiałem wam tego pokazywać, ale niektórzy nie wiedzą. Znam takie osoby. O kurde, proszę się to. Dobra, ja wyciągam te słuchawki, bo mi strasznie przeszkadzają. Dobra, poczekajcie, ja się tylko rozłączę. Nie, musiałem się widzowie po prostu ze słuchaweczkami rozłączyć, bo mi to bardzo przeszkadzały. Po prostu nawet nie ma dźwięku w tej grze. W sumie jest, ale wyłączyłem sobie, bo bardzo przeszkadzało podczas nagrywania filmu. Dobra, tapujemy, tapujemy. O, ej, to jest dobry pomysł. I on się zarabia... Um, tak, będę ciebie, chłopie, jakby... Nie, na tym polega ta gra. Jakby ja cię naprawdę przepraszam, no. Proszę, no. Co jest? O ja. Nie możesz kontrolować całej mnie. To jest dziewczyna? Przecież Billy. Billy to jest chłopak. O kur... O widzowie, teraz macie zamazałem cały ekran, bo to jest takie, że ja. To jest powalona gra. Ach. Stop it. And, and please, please, I'm so sorry. I'm to... Nie no, widzowie, czemu to śmieszy? Mnie to nie powinno śmieszyć, jestem chory, naprawdę. Dobra, następny nóż. To jest nóż chyba, no. Kiewne, no to nóż dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy. Powalona gra, powalona. A i ogólnie z góry mówię, ten film jest trochę spóźniony, ale postaram się po tym, co teraz nagrywam, idę nagrywać kolejny film, e, który będzie na osiemnastej trzydzieści. Nie no dobra, to jest, to, to jest powalone. Ja, to, ja przyznaję, że to jest powalone. Nie. No, nie, no, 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 no. Czyli nie, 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 nie po polsku. Um, please. I just leave me to rot. Please, no. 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 Co jest? Co się stało?
Odjechałem z hajsem, bo zabiłem Billy'ego. Normalnie zabiłem Billy'ego, widzowie. Zabiłem. Dobra, z tego co pamiętam, nie wiem, czy to jest tak samo, ale tutaj chyba zostałem mandat czy coś. Um, to jest ending jeden na, na cztery i widzowie, to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Um, I do następnego. Papatki!